Dzień dobry. Witam Was po raz kolejny na moim blogu Pani Jola poleca. Ostatnio robiliśmy razem zakodowany alfabet, a dzisiaj zrobimy zakodowane cyfry, które posłużą nam do y, tworzenia zadań dla dzieci w młodszym wieku szkolnym. Ja tutaj przygotowałam takie kodowane zadania, które możecie sami robić. Uczniowie mogą sami sobie kodować i też sami rozwiązywać, więc to jest takie twórcze. Na przykład wszystkie te elementy możemy przesuwać i może zróbmy tu jedno takie zadanie. trzy, trzydzieści cztery na przykład, odjąć, odjąć czternaście. To się równa ile? dwadzieścia. Możemy zakodować. O, a tutaj na dole możemy to samo działanie na przykład zrobić y, cyframi. trzydzieści cztery i liczbami trzydzieści cztery odjąć dwanaście, odjąć czternaście chyba było, tak, czternaście, przepraszam, równa się dwadzieścia. Tego typu plansze zaraz sobie zrobimy w genial.ly. Na ostatniej stronie dołożone są jeszcze nawiasy. Można dla dzieci z klas trzecich już po prostu takie zadania na kolejność wykonywania działań stworzyć. Na przykład otworzymy sobie nawias i spróbujemy szybciutko takie działanie zrobić. Plus, o, w ten sposób. I kolejność wykonywania działań możemy tutaj jeszcze dalej, jakieś inne, trudniejsze. Także to już jest według Waszego pomysłu. Przechodzimy do naszego genial.ly i robimy wszystko od podstaw, czyli od białej pustej karty i zaczynamy. Zrobimy sobie właśnie takie zakodowane cyferki i będziemy działać. Ja mam już gotową dla Was przygotowaną tą matę, więc na pewno pod filmikiem będzie link do pobrania wersji do edycji. Ja już sobie ją tylko skopiuję, bo skopiowałam ją wcześniej z mojego genial.ly, aby nie przedłużać. Mamy tutaj tą matę i oczywiście potrzebne nam są tutaj cyfry i potrzebne nam są różne obrazki.
Ja wcześniej sobie już tutaj przygotowałam obrazki, zaraz sobie z komputera wgram, ale oczywiście możecie szukać obrazków tutaj, na przykład jakichś jesiennych. Na pewno coś znajdziecie lub po prostu w zdjęciach. Także można tutaj sobie wcześniej przygotować coś, poszukać i z tych darmowych obrazków z Pixabaya na pewno można korzystać. Ja korzystam <clears throat> z obrazków, które sobie pobieram. Pobieram sobie z Freepika. Mam tutaj konto i po prostu korzystam sobie tutaj z dostępnych na tej stronie grafik. Bardzo polecam, ciekawe obrazki. Ja już sobie wgrałam grafiki, wybrałam sobie takie grafiki z żołędziem. Każda jest inna i to nie będzie takie proste zadanie, bo żołędzie są niby takie same, ale każda grafika jest inna, więc to będzie takie dodatkowe utrudnienie. Zabrakło mi jednego żołędzia, ale mam tutaj kasztana jednego, więc to będzie już jako pierwsza cyfra i potem już idziemy z kolejnymi. Niby są grafiki podobne, ale każda jest inna. I właśnie w ten sposób przygotuję sobie tutaj wszystkie grafiki. To będzie takie utrudnienie. Za chwileczkę się widzimy. Ja już sobie wszystkie grafiki tutaj wstawiłam. Zobaczcie, to są żołędzie, ale niestety każda grafika jest inna. Niby proste zadanie, ale musimy się dobrze y, przyjrzeć, co jest zmienione na obrazku. Także to jest takie dodatkowe utrudnienie. Myślę, że fajne. Y, tutaj na dole potrzebne nam są cyfry, więc wchodzimy w tekst. Y, wybieram sobie tutaj tekst, wybieram sobie jaki chcę rodzaj czcionki i może tutaj zaczynamy od zera. Zaczynamy od zera i wstawiamy. Ja sobie zawsze kopiuję i tylko zmieniam na następne cyfry. Tak, tutaj będzie jeden, tutaj będzie dwa i tak dalej.
Ja już sobie przygotowałam wszystkie cyferki i grafiki i teraz zobaczcie, tą rameczkę musimy sobie zablokować. Blokujemy ją, żeby ona nam się nie ruszała. Natomiast te elementy musimy wszystkie zduplikować, przynajmniej po pięć, żeby one nam się przesuwały. Musimy oczywiście włączyć tutaj rączkę. Zobaczcie, włączamy rączkę i te grafiki każdą przynajmniej z pięć razy kopiujemy. Ustawiamy ją tutaj tak równiutko, przynajmniej pięć, żeby było, żeby można było potem przesuwać. Tak samo robimy z cyframi. Zobaczcie, przynajmniej pięć, żeby było nałożonych na siebie. To jest po to, żebyśmy mogli je przesuwać. I każdą jedną grafikę i każdą jedną cyfrę musimy zrobić tak samo. Czyli tutaj troszeczkę zabawy będzie, ale myślę, że efekt wart zrobienia tego. Ja to sobie tutaj zduplikuję i spotkamy się za chwileczkę. Ja już mam, mam zduplikowane wszystkie obrazki i wszystkie cyferki. Zobaczmy, czy nam to wszystko działa. Na podglądzie sobie dajmy. To będzie kodowanie cyfr. Zobaczmy, czy nam działa, czy nam się wszystko przesuwa. No widzę, że się elementy przesuwają, cyfry tak samo się przesuwają, więc wszystko działa. Co nam tu jeszcze jest potrzebne? Na pewno jakieś linijki i na pewno znaki matematyczne, więc potrzebne jeszcze nam znaki, czyli potrzebny nam plusik i z tym plusikiem robimy dokładnie to samo, czyli duplikujemy parę razy. Kopiujemy i kilka razy, żeby było zduplikowane. Tak samo z minusem równa się dzielenie, mnożenie, nawiasy. To sobie tutaj ładnie poukładamy. I teraz sobie damy minusik, minusik i też sobie kilka razy zduplikujemy. Gdzieś sobie to tutaj ustawimy, minus i kopiujemy też kilka razy. Coś tu się mi podziało, więc muszę sobie cofnąć. O, już jest chyba dobrze. Ustawiam i tak samo równa się, równa się.
Tu sobie równiutko ustawiamy. Oczywiście możemy sobie tutaj kropeczkę, ja sobie robię, to jest moje razy. I ustawiam tutaj i też kilka razy sobie y, kopiuję. No i jeszcze nam potrzebne dzielenie. Tak. O tutaj. No i może jeszcze y, nawiasy. Jeden nawias i drugi nawias. Przesuniemy, o zobaczcie. No i sobie tutaj gdzieś ułożymy. Za chwileczkę się spotkamy. Mamy już wszystkie elementy pokopiowane po kilka razy. Zobaczmy, czy wszystko działa. Tak, elementy się nam przesuwają, cyfry się nam przesuwają, yy, znaki matematyczne też się przesuwają. O, tutaj akurat jest na tym, ale to muszę poprawić. Zaraz tutaj coś zmienimy, żeby było dobrze przesunąć. I potrzebne nam są jeszcze y, takie linijki, na których będziemy ustawiać, y, ustawiać te elementy. I tutaj mamy w tych liniach, na pewno coś znajdziemy. Ja zazwyczaj biorę sobie ten, rozsuwam na szerokość i troszeczkę zwężam, bo takie są dosyć grube. Myślę, że tutaj skopiuję sobie i trzy takie linijeczki nam się zmieszczą. Oj, oj, oj. <laughs> Muszę cofnąć. Czasami trzeba chwycić po prostu odpowiednią. O, w ten sposób. Takie trzy linijki do ustawiania. Jeszcze tutaj oczywiście trzeba napisać, co uczniowie mają zrobić. Więc tekstem sobie napiszemy, co mają zrobić. I tutaj damy zakoduj własne zadania matematyczne, przesuwając obrazki, cyfry i znaki matematyczne.
Zmniejszymy sobie tutaj czcionkę. Damy na środek mniej więcej. Może nam tu dodamy jakiś efekt. Niech nam się to pokazuje, co tutaj mamy zrobić. No i chyba wszystko nam już działa. Zobaczmy. Ach, jeszcze, przepraszam. Y, oczywiście y, tekst sobie tutaj zakłódkujemy i zakłódkujemy sobie też y, te linie, żeby nam się nie ruszały, jak będziemy przesuwać obrazki. Czyli tak, wszystko powinno działać. Pamiętamy, że nie kłódkujemy tych elementów, bo one nam się mają przesuwać. Zakłódkowana jest tutaj tylko ramka. Ramka, tekst i te linie. Natomiast wszystkie pozostałe elementy nie mogą być zakłódkowane, muszą się przesuwać. Aha, jeszcze tutaj miałam sobie sprawdzić. Może nam pod, na podglądzie takim większym nie będzie widać. Sprawdźmy. <clears throat> Czy nam wszystko będzie działać? O, zobaczcie, tutaj nam na takim dużym nie przeszkadza. No więc może sobie coś zakodujemy. dwadzieścia dwa dodać pięć. To się równa dwadzieścia siedem. No i wszystko nam działa, cyferki też nam działają. dwanaście podzielić przez na przykład, tutaj damy obrazek, trzy równa się obrazek z czwórką. Oczywiście możemy też użyć nawiasów do trudniejszych zadań, na przykład dwa razy pięć, zamkniemy nawias, dodać siedem i to się równa. I na tym chyba skończymy. Zobaczmy. Tak. Zapisujemy. Oczywiście tutaj możemy sobie publikować, czy to na Facebooku, czy na blogu, czy na blogu ten kod, czy linki pobieramy tutaj i publikujemy. Właściwie to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że tego typu zadania będą cieszyć się dużym zainteresowaniem wśród dzieci.
Pochwalcie się czasem, czy udało Wam się zrobić tego typu zadania, czy korzystacie z tych tutoriali, czy Wasi uczniowie też korzystają z tych zadań. Będzie mi bardzo miło. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Was bardzo ciepło. Pani Jola poleca. Trzymajcie się, cześć.